W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień piąty nowenny do świętego Pawła Apostoła. Pokorny. Chcę ochlubić się moimi słabościami, aby zstąpiła na mnie moc Chrystusa. Sprawdzę, czy moje słabości są marnością jedynie w oczach świata, czy także w oczach Boga. Spróbuję pracować nad tym we mnie, co jest niemiłe Bogu, ale pielęgnować to, co Boże, nawet gdyby świat uznawał to za marność. Święty Pawle Apostole, głosicielu prawdy i nauczycielu pogan, przyczyń się za nami. Ty jesteś naczyniem wybranym, święty Pawle Apostole, który głosisz prawdę po całym świecie. Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty wybrałeś świętego Pawła Apostoła na głosiciela Twojej Ewangelii. Spraw, aby każdy człowiek otrzymał światło wiary, którą on głosił wobec królów i narodów. A Twój Kościół niech zawsze będzie matką i nauczycielką ludów. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.